Pani Alicjo, kolejny finał Szlachetnej Paczki w Mrągowie, kolejny, możemy śmiało powiedzieć, bardzo udany, mimo tych trudnych czasów, w jakich niestety przyszło nam żyć.
Tak, to prawda, w tym roku bardzo ciężkie czasy dla wszystkich. Dostaliśmy w zasadzie około 50 rodzin zgłoszonych, z czego paczki wytypowaliśmy do włączenia do tegorocznej edycji 35 rodzin. I rzeczywiście mimo tych trudnych czasów wszystkie te rodziny dostaną paczkę od nas.
Zawsze przed finałem Szlachetnej Paczki, kilka tygodni przed, ogłaszamy na naszej stronie internetowej, że poszukujemy rodzin, poszukujemy wolontariuszy i co roku to się sprawdza. No można powiedzieć krótko, że chyba warto wierzyć w ludzi.
Tak, zdecydowanie. My co roku mamy mnóstwo obaw o to, że rzeczywiście się nie uda. W tym roku te obawy były bardzo duże, bo sytuacja jest w kraju taka, że rzeczywiście ciężko nam samym sobie poradzić, a co dopiero jeszcze pomagać innym. Ale udało się i mimo tych naszych obaw i tego ciężaru, który gdzieś tam na plecach dźwigaliśmy, że będzie ciężko, rzeczywiście się udało.
Co w tym roku trafia do potrzebujących?
Różne rzeczy. Tak naprawdę ciężko mi nawet wymienić, bo to są rzeczy zgodne z potrzebami rodzin. Szlachetna Paczka jakby zaspokaja potrzeby wskazane przez rodziny. To są oczywiście podstawowe rzeczy typu lodówka, pralka czy kuchenka, których często brakuje, ale w tym roku są to też łóżka. Jest też oczywiście sporo żywności. Udało nam się też dla kilku rodzin zdobyć opał. Także serdecznie też za to dziękujemy Mecowi w Mrągowie.
Wielkie, wielkie ukłony dla darczyńców, ale również dla Was, wolontariuszy. Dziękujemy za tę pomoc, którą niesiecie, no i do zobaczenia za rok.
Dziękujemy bardzo. Ja rzeczywiście chciałabym serdecznie podziękować kilku osobom, jak jeszcze mogę. Wszystkim wolontariuszom, którzy włożyli ogrom pracy, naprawdę ogrom pracy w to, żeby to się udało. Mamy trzy anioły w zespole, o których muszę wspomnieć. Magda Jędrzejczyk, Ula Soliwoda i Agata Mazurek, bez których naprawdę byłoby ciężko. Te dziewczyny jakby zmieniają rzeczywistość, one przenoszą góry i rzeczywiście wszystko może się udać. Natomiast ogromnie też dziękujemy wójtowi gminy Mrągowo i burmistrzowi Mrągowa.
Człowiek z natury jest dobry, no i chce to dobro dawać innym i dlatego też powstała ta idea Szlachetnej Paczki. Tutaj akurat są ludzie, którzy mają serce i patrzą w serce i to właśnie jest efekt tego, że tych darów I tych rodzin obdarowanych jest z roku na rok coraz więcej. Co prawda wielu, wielu sponsorów składa się na to, że możemy dotrzeć do dużo większej ilości ludzi potrzebujących. Niby czasy się zmieniają, niby wszystko ma być dobrze, okazuje się, że nie jest aż tak dobrze i tych, do których trzeba dotrzeć, trzeba pomóc, jest bardzo dużo. Ale dzięki takim ludziom właśnie tutaj jak organizacja Szlachetna Paczka, gdzie pani Richter, pani Soliwoda, inni wszyscy wolontariusze, którzy włączają się w ten proces, im serdeczne, ogromne podziękowania, bo to naprawdę kawał roboty, którą muszą zrobić poza swoimi normalnymi obowiązkami. Ja chciałbym dodać jeszcze, że w tej całej organizacji pomagał też nasze spółki, czy Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przygotował paczki żywnościowe, Środowiskowy Dom pomógł w rozwożeniu paczek, Miejska Energetyka Cieplna pomogła też w rozwożeniu, nawet węgiel zaoferowała, ZWIK też pomógł w rozwożeniu, także cała ta nasza miejska machina też pomaga tutaj z burmistrzem, włączamy się też co roku oprawę medialną, bo to też nie jest ważne, robi nasz rzecznik, który bardzo dobrze się w tym sprawdza. Jest masę ludzi, którzy się włączają i ja już nie wspomnę o sponsorach, tych, którzy paczki nawet z odległych, odległych miejsc od Mrągowa oferują, przywożą i te paczki docierają tu właśnie do potrzebujących. Ogromne podziękowania wszystkim, ogromny szacunek przede wszystkim dla tych ludzi, a korzystając z okazji, że niedługo święta, wszystkim zdrowych, pogodnych, spokojnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia, bo to jest bardzo ważne, żeby spotkać się w gronie rodzinnym i wyciszyć się na ten moment, na ten czas, żeby spokojnie, rodzinnie spędzić te święta. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Dobro wraca.